Zdaje się, że niby Violetta ma ją jak siostrę, ale naprawdę to nie są siostrami. Takimi niedobrze, tak się nie, naprawdę nie lubią. Ciekawe, jakby było mieć siostrę bliźniaczkę. Jestem w swoim pokoju. Hej. Powiedz mi, czy ty jesteś moją siostrą bliźniaczką? Kim ty jesteś? Wiesz, ja jestem twoją siostrą bliźniaczką, z tego jak wiem. I normalne, ja jestem włosy to bliźniaczką. Ty jesteś o mnie? Nie widzisz, że jasny? Nie, nie wiedziałam, że istniejesz. Mogę obok ciebie usiąść? Tak, chodź, usiądź. Masz tu miejsce. Okej.
Co u ciebie? Chcę cię pomalować. I u mnie wszystko dobrze. Chcę cię pomalować, chodź. No chodź. Nie. Och. Rozpuść, zwiąż sobie raczej lepiej włosy, bo w okropie wyglądasz nieładnie ci tak. Okej. Ściągłam sobie opaskę. I wiesz co? Patrz. Mam te same cienie co ty. Siostry bliźniaczki powinny mieć te same. Też mam spięte włosy, jesteśmy całkiem bliźniaczkami. O nie. Co? Pomalować cię? Pomaluję cię delikatnie. Użyjemy do tego mojego dezodorantu. Szminki do ust. Chodź. A, głupia szminka. Chodź tu. Siadaj się. Masz usta. Zostaw mnie. Puść. Puszczaj. Puść. Puść. Ona jest okropna, nie znoszę cię, idź se. Jeszcze dezodorant. Nie, tylko nie on. O nie. Nie. Weź go. Podobało się? Tylko już mało. Pieprz. Nie!
Okropne. Jeżeli się spodobało, to łapeczka w górkę, subskrybuj i like. Pa!